No dobra, tutaj już troszeczkę, nie wiem, nagrałam, ale chyba źle nagrałam, więc od początku robię nagranie. Wtorek, siódmego maja dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, szesnasta pięćdziesiąt trzy czasu angielskiego. Troszkę sobie obczyściłam to takie coś, ale to taki bajerek tutaj, o, z, taki bajerek, a z tej strony jest odkurzacz. <laughs> Z tej strony jest odkurzacz. Dobra, nieważne. Około dwudziestu, około dwudziestu funtów takie coś kosztuje. I teraz tak, jeszcze nie skręciłam, jeszcze mam tutaj śrubeczki, zaraz pokażę śrubeczki. Jeszcze, czy to będzie widać? Widać, śrubeczki są jeszcze od laptopa, zaraz pokażę dalej, ale tak, próbowałam to zdjąć i jedno mi takie coś spadło, czyli tak, to coś zdejmuje się, takie coś wzięłam, albo śrubokręt ten, dobra. No i nie można na ten naruszyć tych, o, bo jak to pospada, to już jest klapa, to już jest klapa. Także tutaj jest pas, chyba że z tej strony to sama ta krateczka tu schodzi. Zobaczymy, co tam. Nigdy tego nie zdejmowałam, przynajmniej nie przypominam sobie, żebym to zdejmowała. Chyba chciałabym takie komputerowe rzeczy gdzieś przy komputerach. Takie majsterkowanie, to by było fajne dla mnie. Lubię majsterkować. Zaraz zobaczymy, czy to się... Bo tu... Czy to mi się uda, czy się nie uda. Nie mogę tego odjąć. Czasami też można kupić, dokupić takie te. O, czyli to jest na całej tej powierzchni poprzyklikane. Klik, klik, o, od...
Gorzej jak będzie, jak to ja to rozwalę, a tego nie będę mogła złożyć później. <laughs> Także... Do odważnych świat należy. O, i połamałam. Połamałam teraz. No. I co to będzie? Czy to warto zdejmować? No jest brudne, no, pod spodem widzę. Tutaj jeszcze trzyma. Takie majsterkowania mi się podobają. Aha, tam jednego gościa oglądałam, to ja tego nie mówiłam, ale tak, zdejmuje się baterię. Jak się przy takich rzeczach robi, to się zdejmuje baterię. Oj, ładna pogoda dzisiaj. Z Afro byłam na spacerku. A, chwilkę. dwadzieścia minut, piękna pogoda. Wyszłam w bluzie, aż zdjęłam bluzę. Właściwie golfik też powinnam zdjąć, ale już nie chce mi się rozbierać. Ojejku. No, a żebym tu, on tu połamałam w tym miejscu, żebym dalej nie złamała, delikatnie. Mm.
Ile mi się to zejdzie, takie zdejmowanie. Mam nadzieję, że głową nie... Mam nadzieję, że teraz dobrze nagra... Zaraz tu mogę sobie przekręcić i będę trochę widziała. Jak tutaj robię. Właśnie wtedy nie przekręciłam taki, takiego skrzydła tutaj w kamerze. I nie widziałam, że źle się nagrywa. Jak czyściłam tam pod spodem. Teraz zobaczymy, ile tu śmieci Ewka ma. Żebym tego nie złamała, bo to jak rozwalę całkowicie, to nieciekawie by było. Ale pierwszy raz to robię, także... Mhm. Mm. Mm. I jeszcze... O! O! I są śmieci. Także teraz tak. Odkurzałam, teraz dmuchamy. Ale śmieci. Ojojoj. Jeszcze nie jest tak najgorzej. Sierść kocia. Dobra. Może to sobie. Jak to, do czego to? Może do tego? Ojej, oj, dokumenty mi spadły. Ja teraz biorę dmuchawą. Nie odkurzaczem, tylko dmuchawą.
Dobra. Badziewie, no mogłam puszkę tą, co mówiliście, tam puszka ze sprężonym powietrzem. A, dobra, jeszcze sobie tutaj wezmę. A, mam, e, właściwie to jest do paznokci, ale to jest dziewięćdziesiąt, chyba dziewięć procent tego alkoholu, z tego co pamiętam, jak kupowałam. Ale dobra, tam do tego, do jak na... Ale to też chyba można jakoś wyjąć, bo to tutaj jest. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. To już ileś razy. Jak Ewka pali papierosy, to i tak chyba czysto, no. Jak na kotka, to ja sobie tutaj, no, cały czas na bieżąco. Tak, i teraz, o, właśnie tę sierść kocia. Dobra. Widzę, że to się troszeczkę rusza. Zaraz zobaczymy, czy to się da zdjąć. Najwyżej Ewka nie będzie mogła tego. Najwyżej Ewka nie będzie mogła publikować nagrań. Jest, nie wiem. Rozwali laptopa i nie będzie, no. Ojejku, kręgosłup mnie już. To widać. O, jest. Ojejku. Dobra, coś tam widać. Nie wiem, czy to się da. A. Tu jest. O, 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 schodzi. Dobra, tu muszę tym podtrzymać. A tam będę dalej. Zobaczymy, co da się z tym zrobić. Co jest tam pod spodem?
Dobra. Żebym sobie w oko nie wsadziła. Mhm. Jak to jest? Jak to jest? O. I tutaj jest. Muszę. Jakoś tak. No właśnie, tu jest przyklejone. Z główką zahaczam. Tu może tak pokażę. Nie przyklejone, tylko to jest na, na takiej y, taśmie komputerowej. Czyli z tamtej strony trzeba by było odpiąć. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. To. I teraz tak tutaj. Jest. Widać? Coś tam widać. Zaraz. Mhm. I która to jest do klawiatury? No, zaraz zobaczymy, to może być to do klawiatury. Oj, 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 i dysk mi tutaj poleciał. Oj, oj, oj. Źle. Do klawiatury. To może być to. To może być do klawiatury. Także jeszcze to nie jest na super roz, rozłożone. Nie, tam gdzieś niż, pod tym jest. Ojko.
Dobra. Tutaj też się rozpada. Aha, i myślałam, że wymienię tutaj ten procesor w tym, ale jednak jeśli to jest procesor, bo jeszcze gdzieś a, karta, ojejku, kręgosłup, karta dźwiękowa, czy tam graficzna, przepraszam, ale to wygląda tak, jakby tutaj jeszcze jest jakaś osłona, ale nie wiem, tu jest jedynka, jedynka, dwójka, trójka. Gościu tam tłumaczył, że najpierw jedynkę jak się rozkręca i później skręca, czyli nie, no to jak, to, to jest procesor. Tylko że troszeczkę inaczej, ale, ale on jest wbudowany raczej. Chyba nie będę mogła wymienić procesora. Raczej procesora nie będę, znaczy niby się odkręca. Niby się, tu jest jedynka, dwójka, trójka. I on powiedział, że gościu na nagraniu, że jak się chce wymienić procesor i później się wkłada z powrotem, jeszcze tą pastą taką, nie znam się, o, wylatuje, um, pas, pastę, to jak się da pastę, to żeby konkretnie najpierw jedynkę, przekręcić jedynkę, później dwójkę, później trójkę. Z tego, może tu jest procesor, no to, bo tam inaczej było i karta graficzna coś tam, przepraszam, naprawdę się nie znam, tylko na metodę prób i błędów. Czyli tak, można rozkręcić to, tu można to wyjąć, dawaj Ewka, rozkręcamy. Boję się, żeby, żebym czegoś za dużo nie ten. O, także to można wyjąć ładnie, ale nie mam pasty, także może nie będę tego rozkręcała. Może sobie kupię pastę do procesora. A, może ktoś mi podpowie, jaka pasta. Nie do zębów oczywiście, <laughs> tylko pasta. To chyba jest procesor, bo z tego co pamiętam to ten. No, także Ewka tak się bawi. A, także tak, tutaj bateria siedzi, bo ona mi się odkleiła wcześniej. Nie zauważyłam, teraz już mi nie telepie się nic, czyli dobrze siedzi bateria. Ta taka, no, tutaj może, o, ta taka, to jest... I on gdzieś gościu pokazywał, że gdzieś się resetuje biosa. E, że gdzieś się resetuje biosa. No i... O. Że gdzieś przy baterii się resetuje biosa. Taka. O, tu jest wszystko. Jest.
Dobra. To możemy To jest dmuchawa. Także trzeba czyścić. Tu gdzieś się odpinało tego. To jest D V D. A, tu się wsadzało. Dobra, to jest się wsadza D V D. Mm. Jeszcze przedmuchać. Oj, to urządzonko było, to urządzonko, to urządzonko było naładowane. Także wczoraj mi przyszło, ale już to robię dzisiaj. Tutaj mamy ten łącze. Już jest łącze złączone. Także teraz dajemy to. Tak. Dobrze siedzi, czy źle, źle siedzi? O, teraz dobrze siedzi, tu dobrze siedzi, tu dobrze siedzi. Jeśli Ewka uruchomi tego laptopa, to będzie dobrze. A, dziada tutaj dałam. To obczyściłam tą dmuchawą już. Także chyba jest dobrze.
Czyli nie mogę, no mogę i nie mogę, nie wiem, czy tu mogę. Mogę wymienić, zaraz może ja tutaj wezmę, nie, przybliżenie. Czy to coś, zaraz jeszcze inaczej, bo tutaj źle. Czy to coś mogę wymienić, czy nie mogę, jak myślicie? To jest procesor. Tu jest procesor. W tą stronę. <laughs> Czy można to wymienić, czy nie można wymienić? Tu są śrubki, ale to jest przy... Tam gościu pokazywał, że jeśli jest taka